Dzielę się szybciutko radosną wiadomością. Wasze radości są też moimi radościami. Niepełnosprawne małżeństwo dostało kredyt hipoteczny na domek jednorodzinny. Słuchajcie, ona, ta kobieta ma, nie będę wymieniał ich imion, ma problemy z chodzeniem i cieszy się, będą mieli domek i wszystko będzie na płasko. I dzwonili chyba dzień wcześniej, czy 2 dni wcześniej, że jeden z banków im odmówił kredytu hipotecznego. Kto to był za bank? To był Bank Millennium. I tak słuchajcie, tak rozmawialiśmy i rozważaliśmy, co mogło być powodem. Wysłali wszystkie dokumenty pocztą elektroniczną, no i pani z centrali dzwoni. Oni razem, słuchajcie, łącznie na 4 etatach pracują. On na 2, w jednej firmie takiej zagranicznej, jednej w polskiej. I się pytają tam, jak sobie pan radzi na 2 etatach. On mówi, że jest niepełnosprawny i godzi to te 2 etaty. No i ta druga, co to za firma? Tam jedna była zagraniczna, a ta druga. Pytają się, a to jest taka firma rodzinna. Słuchajcie, to jest firma rodzinna, ale potężna polska rodzinna. I on przyznał się do swojej niepełnosprawności, tak jak już mówiłem. No i ma informację zwrotną, że nie dostał kredytu. No i agent się zdziwił, mówię, słuchaj, ty masz takie zdolności kredytowe, to jest znam ich pensje, jakie mają. Mają potężne dochody, to jest bardzo dobrze para, są to osoby bardzo dobrze wykształcone i z doświadczeniem. I agent im powiedział, to bardzo dziwne, bo powinni wam dać, zaproponować mniejszy kredyt. A oni po prostu, Bank Millennium ich skasował. Nie wiem dlaczego, jaką mają politykę kredytową. Kredytu nie dostali. No, agent był zdziwiony. A drugi bank bez problemu ich dał. I to jest bank ING, mój ulubiony, to jest ING. Wcale się nie pytało, nie dzwoniło, nie weryfikowało, tylko bazowało na przesłanych dokumentach. A to jest mój bank ING. Ja już go chwaliłem, że to w sektorze bankowym jest to bank, który ma największy wskaźnik zatrudniania osób niepełnosprawnych. Mają fantastyczne biuro prasowe, bardzo mi się dobrze z nimi rozmawia i udzielają wszystkich informacji. Po prostu jest to bank przyjazny. I bardzo się cieszę i z przyjemnością ogłaszam, że i cieszę się, że mam w ING też i konto firmowe. To są dla Was takie sugestie. Nie mówcie, że jesteście osobami niepełnosprawnymi. Nie mówcie, że w jakiejś tam firmie rodzinnej czy coś. Trzeba być ostrożnym i życzę Wam, żebyście otrzymywali kredyty hipoteczne. A jeszcze jedna sprawa, może też się też przyczyniło, że oni wzięli już jeden kredyt hipoteczny w ING i spłacili go. Nie wiem, to nie moja sprawa, ale bardzo, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Mury się pną do góry i będziecie szczęśliwi. Jesteśmy cały czas w kontakcie. Dzielcie się podobnymi historiami i wrażeniami, jak u Was z kredytami hipotecznymi, potyczki z bankami, które warto pochwalić, a które podrapać się i zastanowić, czy korzystać z ich usług. Aczkolwiek ja nie potępiam Millennium, mam tam ROR, jestem zadowolony, chwalę sobie ich usługi, ale tutaj z kredytem hipotecznym coś chyba tutaj nie zadziałało.